Hello and welcome.
Witam i zapraszam. Jeśli jesteś zainteresowany opcją leczenia implantami dentystycznymi, kilka następnych minut spędzisz pożytecznie.
If you are considering dental implants, the next several minutes will be time well spent. You may be pleasantly surprised by what you are about to see.
Będziesz miło zaskoczony tym, co zobaczysz.
You'll learn why dental implants are now considered the standard of care for tooth replacement.
Dowiesz się, dlaczego implanty dentystyczne stają się standardem w leczeniu ubytków uzębienia. Usłyszysz wypowiedzi ludzi, którzy idąc za radą swoich dentystów, wybrali terapię uzupełnienia braków uzębienia przy użyciu implantów dentystycznych.
You'll hear from real people who took their dentist's advice and have chosen dental implant therapy to replace their missing teeth. Implant dentistry is the most advanced therapy available to replace missing teeth.
Implantologia jest najbardziej zaawansowaną z dostępnych terapii uzupełniania ubytków. Można ją traktować jako terapię uzupełniania ubytków naśladującą naturę.
You can think of it as tooth replacement that mimics nature.
Implanty dentystyczne gwarantują Ci wygląd, czucie i funkcje naturalnych zębów.
Dental implants allow you to have the look, feel, and function of natural teeth.
Właśnie dlatego implanty dentystyczne oferują ważne zalety w porównaniu z innymi sposobami leczenia pacjentów z ubytkami uzębienia.
This is why dental implants may offer you important advantages compared to other options available to treat patients with missing teeth.
Implant dentystyczny jest substytutem korzenia zęba.
Dental implants are substitutes for the roots of missing teeth.
Zostało naukowo udowodnione, że implant w trakcie naturalnego biologicznego procesu tworzy więź z kością i w ten sposób daje dentyście bazę do stworzenia naturalnie wyglądającego uzupełnienia ubytku.
These have been scientifically proven to form a bond with your bone through a natural biological process and provide your dentist with a stable base to create beautiful and natural looking replacement teeth.
Opcję leczenia ubytku implantami dentystycznymi nazywamy implantologicznym uzupełnianiem ubytku.
We refer to the dental implant treatment option as implant-supported tooth replacement.
Nieimplantologiczne metody uzupełniania ubytków, takie jak częściowe protezy lub sztuczne szczęki, mogą wypadać lub wydawać nieprzyjemny dla ucha dźwięk podczas mówienia czy jedzenia.
Tooth replacement options, such as non-implant supported partials or dentures, can slip or make clicking noises when you talk or eat.
Może to wzmagać poczucie niepewności czy zakłopotania w trakcie spotkań lub innych czynności wykonywanych w towarzystwie.
This may often make you feel insecure or embarrassed in meetings, while dining out, or during other social activities.
Jeśli wybierzesz implanty dentystyczne, już nigdy nie będziesz musiał się tym martwić, ponieważ twoje zęby będą miały wygląd i wszystkie funkcje naturalnych zębów.
If you choose dental implants to replace your missing teeth, you'll never have to worry again about these problems because your teeth will have the look, feel, and function of natural teeth.
Uzupełnienie ubytków w uzębieniu jest ważne również dla Twojego zdrowia.
Replacing missing teeth is important for your health, too.
Bez względu na to, czy tracisz jeden czy wiele zębów, kość Twojej szczęki ucierpi.
Whether you lose just one tooth or all your teeth, your oral bone can be compromised if left untreated, which may increase your chance of having a changed appearance.
Pozostawienie jej nieleczonej zwiększy prawdopodobieństwo zmiany wyglądu Twojej twarzy. Dzieje się tak, gdyż otaczająca kość zaczyna zanikać lub też kurczyć się w miejscu, gdzie był ząb, powodując z czasem zmianę owalu twarzy.
This happens because the surrounding bone begins to resorb or shrink away from the area where the tooth or teeth used to be, causing your facial contours to change over time.
Możliwości leczenia, takie jak nieimplantologiczne wspieranie protezy czy mosty, mogą przyspieszyć proces utraty kości, gdyż opierają się jedynie na sąsiednich zębach i kości.
Treatment options such as non-implant supported dentures and bridges may actually accelerate this bone loss process because these rely solely on the surrounding teeth or bone for support.
Tak się nie dzieje w przypadku zastosowania implantów. Badania kliniczne pokazują, że implanty dentystyczne zapobiegają zanikowi kości lub go spowalniają, co pomaga zachować zarówno naturalny wygląd Twojej twarzy, jak i Twoje zdrowie.
Not so with dental implants. Clinical research shows that dental implants may actually help to prevent or slow bone resorption, helping to preserve both your appearance and your oral health.
Implanty dentystyczne oferują dodatkowe zalety w porównaniu do innych opcji leczenia.
Dental implants might offer You an additional health benefit compared to other options.
Ludzie z ubytkami w uzębieniu, którzy nie wybierają implantologicznie wspieranych uzupełnień, często mają problemy ze spożywaniem potraw takich jak świeże warzywa i owoce.
People with missing teeth who do not choose an implant-supported option often have problems eating certain foods, such as fresh fruits and vegetables.
Może to negatywnie wpływać na odżywianie. Wiele osób używających nieimplantologicznie wspieranych protez narzeka na utratę satysfakcji z jedzenia spowodowanej utrudnionym gryzieniem i żuciem.
This may negatively affect nutrition. Also, many people who wear non-implant supported dentures complain about a loss of enjoyment while eating due to losing their ability to taste foods or difficulty while chewing.
Pielęgnacja implantów jest identyczna jak naturalnych zębów. Wymaga szczotkowania, użycia nici dentystycznej i regularnych wizyt dentystycznych.
You take care of your dental implants the same way you take care of your natural teeth, by brushing, flossing, and visiting your dentist for regular cleanings and checkups.
Dodatkową zaletą implantologicznie wspieranych uzupełnień jest fakt, iż nie musimy stosować środków mocujących protezę, aby utrzymać ją w miejscu.
Plus, with implant-supported teeth, you won't have to use dental adhesive to keep your teeth in place.
Mam nadzieję, że ten wstęp przekazał Ci informacje dotyczące implantów dentystycznych.
I know this introduction to dental implants has provided you with some helpful information, but you should hear from others about their experiences with dental implant therapy.
Powinieneś jednak posłuchać, co mają do powiedzenia inni odnośnie swoich doświadczeń związanych z implantami dentystycznymi, aby posłuchać ich historii i dowiedzieć się więcej o konkretnych metodach leczenia, które mogą być odpowiednie dla Ciebie, wybierz jedną z opcji widocznych w głównym menu.
To hear their real stories and to get more information on a specific treatment option that may be right for you, simply select one of the buttons on the main menu. I recommend that you view the section on what you need to know about oral bone loss, which may help you to understand why oral bone loss is a major consideration for patients with missing teeth.
Polecam zapoznanie się z sekcją dotyczącą zanikania kości, która pomoże Ci zrozumieć, dlaczego zanik kości jest głównym problemem pacjentów z ubytkami w uzębieniu.
Dental implants may offer you all the benefits you've been searching for in tooth replacement therapy: greater self-confidence and an improved quality of life.
Implanty dentystyczne oferują Ci wszystkie zalety, których oczekiwałeś w przypadku terapii uzupełniania ubytków, pewność siebie i polepszenie jakości życia.
You should always talk to your dentist to understand which option is right for you.
Powinieneś zawsze skonsultować się z lekarzem odnośnie metod, które będą najlepsze dla Ciebie.